Zbliżamy się do kresu naszego biegu, ale liturgicznego tym razem, bo już 32. niedziela. Rozważamy tekst o ubogiej wdowie. Piękny tekst, w którym Jezus mówi do nas wszystko albo nic. I dlatego, bracia i siostry, patrząc na naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, w którym widzimy, że wszystko oddał, stał się niczym, można powiedzieć, jak mówi list do Filipian, że po rosyjsku pięknie uniczyżył samego siebie, że zniszczył samego siebie, właściwie przestał dla siebie istnieć ze względu na Chrystusa. I dzisiaj nas Jezus zaprasza do tej postawy, tej ubogiej wdowy, abyśmy całe swoje życie złożyli w Jego ręce i już przestali żyć dla siebie, ale żyli dla tego, który za nas umarł i zmartwychwstał. To jest piękny tekst, bardzo krótki, ale bardzo głęboki. Zapraszamy do wspólnej refleksji.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w 32. niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg,
Witam, szczęść Boże.
Witajcie.
ksiądz Robert Muszyński. Zbliżamy się do końca roku liturgicznego. A dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Marka, rozdział 12, wersety od 38 do 44. Posłuchajmy tekstu. Jezus dalej głosi im swoją naukę. Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni po włóczystych szatach. Lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem, usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli 1 grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała, całe swe utrzymanie. Ciekawe. Jezus ostrzega przed uczonymi w piśmie. Dlaczego? Z jednej strony wydawałoby się, że są potrzebni teologowie, którzy potrafią wyjaśnić Boży tekst, święty tekst, którzy go przybliżą, a z drugiej strony strzeżcie się ich.
Są potrzebni.
W kontekście poprzedzającym mamy podwójne przykazanie miłości Boga całym sercem i miłości bliźniego jak siebie samego. Tymczasem Jezus stawia im zarzut, że oni niestety wystawiają do adoracji samych siebie, prawda? To chodzenie w powłóczystych szatach, to znaczy, że nie są gotowi, tak jak mówi Jezus, przepasać się, żeby pracować, służyć, prawda? Tak jak słudzy Boga i słudzy ludzi, tylko właśnie ci, którzy raczej nastawiają się na odbieranie jakiejś czci. Pozdrowienia na rynku, to samo pierwsze krzesła w synagogach i na dodatek objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy, a więc zarzuca im Jezus także wykorzystywanie ubogich pod względem materialnym, a więc takie dosyć niskie, że tak powiem, zachowania. W jakiś sposób łączą autorytet nauczycieli prawa i teologii, prawa Bożego z takimi właśnie ludzkimi bardzo przywarami, które oni gdzieś próbują ukryć w fałdach tych swoich powłóczystych szat.
Czyli jednym słowem mają ukazać oblicze Boże, przybliżyć to działanie Boga w życiu człowieka, a tymczasem zaciemniają to Boże oblicze, że jest wręcz nieczytelne. Jezus ileś razy im zarzuci, że znacie Mojżesza, znacie Pisma, gdybyście je rzeczywiście znali, to byście im nie poznali.
Tak. Wiesz, od zarania dziejów już wiadomo jest, że na takich sprawach związanych z religijnością, bez wiary, oni tutaj akurat występują, człowiek chce zrobić też pewien interes, nazwijmy to nieładnie. I pieniądz i religia są mocno ze sobą związane. Religijność taka fałszywa, to bym chciał powiedzieć. I to uzależnienie tego biednego człowieka, nie tylko w sensie materialnym, ale też, no, tak, no, że nie rozumie jakby tych spraw Bożych do końca od ciebie, to jest bardzo wygodna pozycja, bo wtedy jesteś kimś i możesz to w wielu wymiarach wykorzystać, w wielu płaszczyznach, a tym bardziej w tej płaszczyźnie finansowej. I ta religijność fałszywa i pieniądz są mocno ze sobą związane i Jezus uderza w to przymierze, nazwijmy, nie?
Jezus mówi dosłownie blepete, czyli nie tyle strzeżcie się, co patrzcie. Patrzcie uważnie, żeby odróżniać prawdę od fałszu, szczerą wiarę i prawdziwy autorytet wynikający z osobistej świętości od takich właśnie plew, Pozorów, takiej atrapy religijności, gdzie człowiek naprawdę realizuje przy pomocy religii jakieś swoje bardzo banalne interesy.
Nie, to jest i w życiu też tak obecne. Tu jest akurat w tej płaszczyźnie religijnej, ale gdzieś tam to czujemy, że w życiu, kiedy załatwiamy coś, musimy coś kupić, tam nabyć, o jakąś pracę się umawiamy i jak mówią Żydzi, że między kupnem a sprzedażą jest grzech i gdzieś to jest w sercu człowieka. Jeden by nie chciał jak najmniej stracić, drugi jak najwięcej zarobić, na drugim, tak powiedzmy. I dlatego ten mechanizm ten w naszych sercach jest bardzo głęboko założony każdego z nas. I to jest też takie fajne, co mówi Józef, że uważajcie, nie rozróżniajcie, żebyście nie wpadli w tą pułapkę, bo tu w ogóle nie o to chodzi.
Czyli ci, którzy mają jako znawcy słowa, to słowo otwierać przed ludźmi, by odkryć Jezusa Chrystusa, który jest Słowem, Słowem, który przychodzi nas zbawić, stał się człowiekiem. Tymczasem oni zamykają poprzez to swoje życie, które nie jest żadnym świadectwem.
Nie? Tak.
I to się za chwilę sprawdzi tutaj, przy tej skarbonie.
Niedawno obchodziliśmy wspomnienie świętego Karola Boromeusza, który pisze, czytaliśmy to również w brewiarzu 4 listopada, w dzień jego wspomnienia. Strzeżcie się, żeby ktoś, patrząc na wasze życie, które jest prawdziwym głoszeniem Ewangelii, nie powiedział z ironią, patrzcie, on naucza co innego, robi zupełnie coś innego. Prawda?
Dokładnie.
Wcześniej mówił przed nim to samo, kilkaset lat, 1000 lat wcześniej Hieronim, prawda? Kiedy głosisz, uważaj, żeby ktoś, kto siedzi i ciebie słucha, nie pokiwał głową z politowaniem i nie powiedział sobie w sercu, dlaczego ty sam nie robisz tego, czego wymagasz od nas.
I za chwilę widzimy przenikliwy wzrok Jezusa Chrystusa, jak spojrzenie pełne płomienia, które przenika aż gdzieś tam do głębokości serca. Wszystko się dzieje naprzeciw skarbony świątynnej. Co za skarbona?
To było takie bardzo ważne miejsce, gdzie każdy miał złożyć ofiarę i te pieniądze zanim wpadły do miejsca właściwego, przez taką miedzianą, jakby nazwijmy to rurę, wpadały, więc ten dźwięk wydawały i było wiadomo, co, ile kto wrzuca i ten dźwięk był ważny, ważny, bo to ja Panu Bogu. Nie? I tak zobaczcie, jaki ja jestem.
Na dodatek przy tych tubach miedzianych stał kapłan, który sprawdzał też nominały wrzucane do skarbony,
I ogłaszał.
Czy koszerne?
żeby sprawdzić, czy są koszerne, i ogłaszał ile.
Więc to był taki rytuał, który mógł łatwo przerodzić się właśnie w, jak to nazwać, w takie celebrowanie samego siebie, własnej prawdziwej czy rzekomej hojności, albo czasem rzekomej hojności, prawdziwej próżności, prawda?
Straszne.
I tutaj Pan Jezus zastępuje tego kapłana właśnie w ocenie czy takiej waloryzacji złożonej ofiary w jednym przypadku ciekawym.
W przypadku
Piękny, nie?
tej kobiety ubogiej wdowy.
Przychodziła wdowa, która złożyła dwa pieniążki, czyli 1 grosz, dwa lepta dosłownie, czyli takie miedziane, bardzo małe, dwugramowe monety tłoczone tylko z jednej strony. Co ciekawe, <laughs> współcześnie mamy euro w krajach Unii Europejskiej, w Grecji też i właśnie te eurocenty nazwane są tam lepton, prawda? Diolepta, jak czytamy na monecie. To są właśnie takie miedziane monety podobne, możemy sobie wyobrazić, do tych, które złożyła w ofierze ta kobieta. Być może one nawet nie wywołały żadnego echa, żadnego dźwięku w
Dźwięku. <laughs>
Tak, tak.
tej blaszanej skarbonce. I ona chyba najmniej ze wszystkich życzyła sobie, żeby ktoś ją zauważył i tutaj ogłaszał uroczyście, ile to ona ofiarowała. Tymczasem Jezus właśnie w tym momencie zastępuje tego kapłana, który być może ją zignorował po prostu, stwierdzając, że ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy.
Nie? Dlaczego wrzuciła więcej?
Wrzuciła wszystko, co miała na swoje utrzymanie, dosłownie całe swoje życie.
Bios, użyte słowo, życie.
Bios. To jest bardzo mocne słowo i tutaj dotykamy właśnie tej istoty tej dzisiejszej Ewangelii, że chrześcijanin to jest ktoś, kto całe swoje życie składa w ręce Boga, nie? I nieważne, ile ono jest warte po ludzku, nazwijmy to tak, jaki ma to wymiar, czy to jest bardzo ubogi człowiek, czy to jest bardzo bogaty, jakiś bogacz, ale całe, całe. I dlatego, jak to fajnie Józef powiedział, ta waloryzacja tej ofiary, jaką składasz dla Boga, jest tylko jedna. Wszystko albo nic.
Dla świątyni jej ofiara nie miała wielkiego znaczenia, bo to były monety zdawkowe bardzo drobne. Natomiast ponieważ ona wrzuciła oba pieniążki, mogła jeden zachować sobie, drugi oddać Bogu. Oddała oba do skarbony świątynnej, powierzyła w ten sposób swoje życie Bogu, mówiąc niejako, trochę możemy tutaj odczytać echo pieśni nad pieśniami, prawda? Ta pieśń, te słowa oblubienicy, prawda? Całe moje życie jest w Twoich rękach, a Ty jesteś mój. Ty się o mnie troszczysz, mój Boże.
Czy w pewnym sensie przestała być wdową, której oblubieniec umarł, jej
Zaślubiła sobie Boga.
Tak.
mąż, a została poślubiona Samemu Bogu.
Bogu, bo tak, bo wiecie, w tym czasie
Dlatego, że mąż to jest ten, który <laughs> daje ci bezpieczeństwo, chroni ciebie i tak dalej.
i właśnie w tym czasie sytuacja tych wdów była bardzo trudna. Właściwie one traciły wszystko, nie? Całe to swoje zabezpieczenie. To wszystko teraz zależało od woli ich dzieci, jak jeszcze miały. Jak nie miały dzieci, to już w ogóle była tragiczna sytuacja. Raptownie mogły, można powiedzieć, znaleźć się na ulicy jako bardzo ubogie, żebrak, tak?
Żebrak.
I tutaj widzimy, jak Jezus nas bardzo zachęca do tego, abyśmy mieli tą odwagę całe swoje życie złożyć w Jego ręce, bo wtedy widzimy Jego opatrzność, widzimy Jego prowadzenie, wtedy jesteśmy, po prostu poddajemy się Jemu. Ty moim życiem, Panie, teraz, Ty jesteś jedynym moim bogactwem, o tak bym powiedział. Moje życie jest w Twoich rękach i masz do niego prawo całkowite. Jest,
Czy to faktycznie będzie skutkowało tym, że przestanie być samotna, przestanie drżeć o swoje bezpieczeństwo, o swoje życie, czy będzie miała gdzie mieszkać, z czego żyć, co się ubierać? Czy to tylko taki, powiedzmy, pewien zabieg religijny? Czy faktycznie znacie takie przypadki, że wdowa, która tak oddała swoje życie w ręce Boga, zaczyna teraz jakby na nowo kwitnąć, że już nie jest ubrana na czarno, chodzi smutna i że życie przestaje mieć sens, tylko że faktycznie przeżywa jakiś rozkwit w swoim życiu.
wiesz, nie tylko wdowa, bo to jest Ewangelia o nas wszystkich i dotyczy każdego z nas, ale też widziałem takie wdowy, bo na przykład pięknie posługiwały takie wdowy na misjach, przyjeżdżały, nie, i odnajdywały sens głęboki swego wdowieństwa, że teraz, kiedy już dzieci były wychowane na swoim, tak powiedzmy, one dla Jezusa i wyjeżdżały tam do Homla, były miesiącami, robiły sprzątanie, gotowanie, tam zakupy, to wszystko były przeszczęśliwe, że mogą służyć Jezusowi. Ja byłem przeszczęśliwy, że jest ktoś koło mnie, kto ode mnie nic nie chce. Ja nie muszę płacić, to nie chodziło mi o pieniądze, ale taka wolność była w ich posłudze wobec mnie i mojej wobec nich. I to naprawdę taka nowa jakość w Kościele pojawiła się. Także tych rodzin, które były ze mną na misji przecież z dziećmi, one wszystko zostawiły, te rodziny autentycznie. I było widać, jak Pan Bóg też to pięknie prowadzi. Nie zatroszczył się i o mieszkania, potem o pracę dla tych ojców. I w wielu innych trudnych sytuacjach widzieliśmy tę rękę Pana Boga, który prowadził bardzo konkretnie to dzieło.
Czyli to słowo nie dotyczy tylko wdów, ale też i Tych, którzy są w małżeństwach, którzy są w każdym stanie.
Nie. Tak, i tylko nie dotyczy też nie, żeby nie interpretować fałszywie, że to jest taka bardziej forma doskonała dla zakonników czy zakonnic, nie?
Mężczyzn i kobiety.
A my mówimy nihil habentes omnis possidentes, nie? Że to nie jest tak. Absolutnie wszystkich.
Czyli jeżeli Panu Bogu dajesz z kieszeni to, co ci zbywa, czyli ty faktycznie jesteś tym, który się troszczy o swoje życie, o to, co ma jeść, pić, co się ma ubierać. Mateusz, kazanie na górze, albo odwrotnie.
Właśnie w kontraście z tą ubogą wdową stoją ci, o których mówi Pan Jezus, wszyscy wrzucali z tego, co im zbywało, ale dalej na pieniądze opierało się ich życie. Mieli go wystarczająco dużo, żeby rzucić hojną ofiarę, żeby zabłysnąć wobec ludzi, ale i tak pieniądz był ich idolem, najprawdopodobniej.
Tak, tu masz rację, to właśnie ta idolatria, bo widzimy dzisiaj też przez zastępy ewangelizatorów, także i księży, nie? I sióstr, osób świeckich, małżonków, wdowy, młodzieńcy, dziewczyny, które robią dla Jezusa naprawdę fantastyczne rzeczy za darmo. Tam nikt nie pyta o pieniądze, kto mi to zapłaci, nie? Nie robi się żadnych programów takich strategicznych, finansowych, czy my to pociągniemy, czy nie pociągniemy. Idzie to wszystko tak bardzo spontanicznie i widać, jak do tego, pod tym Pan Bóg się podpisuje wszystkim, nie? Że to naprawdę jest możliwe. A gdybyśmy taki zrobili budżet sobie, nie, no nie ma na co zaczynać, nie da <laughs> rady.
Znamy taką historię. Byliśmy kiedyś z Józefem na rekolekcjach kapłańskich, które prowadził taki misjonarz w Afryce, Ernst Sievers. I opowiadał, jak przygotowali rok 2000 jubileuszowy.
Mówiliśmy nawet o tym już, no.
Kiedyś mówiliśmy, nie, że, ale też nie mówiliśmy tego kontekstu, nie, że oni, jak to Niemcy, przygotowali całą strategię, cały program, nie tylko scenariusz tych przygotowań, ale też oczywiście finansowo wszystko rozpisane i nic im z tego nie wyszło, nie?
Mówiliśmy.
A potem kiedy Duch Święty ich natchnął, kiedy się rzeczywiście modlili i pościli, żeby zrobić tą ewangelizację dla Pana, to wszystko poszło zupełnie innymi środkami.
Wiesz, <laughs> ja się uśmiecham, bo naszą działalność w pewnym momencie też tak skwitowali bracia z zachodu, nie ze wspólnot, ale jeden ksiądz mówi tak, mówi, słuchaj, ty jesteś wariat. <laughs> Kiedy mu powiedziałem, jak to funkcjonuje, nie? Mówi, ja bym tak nie mógł. Ja mówię, masz rację, jestem wariat, nie? Ale mówię, dziękuję Bogu za to wariactwo.
Nie kończymy.
Daje ono wielką radość tym, którzy odważają się tak służyć.
Tak.
To nie są ludzie smutni, to nie są ludzie żyjący w żałobie.
Zapraszam, tak. Tak. Dokładnie.
Pełni radości.
Bo zmartwychwstali.
Drodzy, albo rzucamy to, co nam zbywa i zostajemy sami, albo dajemy całe nasze życie, bios, i wtedy zaczyna się wspaniałe życie.
Żałośni.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Z Bogiem.